Te kilka centymetrów w te czy we w te już nie jest tak ważnych, jak to, jaką masz osobowość i, yy, i czy kamera cię po prostu kocha.
Korzystając z okazji, że spotykamy się jeszcze przed emisją premierowego odcinka, no nie mogę tutaj nie zapytać, czym ten sezon będzie się różnił od dziesięciu pozostałych.
No, przede wszystkim uczestnikami. Oni za każdym razem nas zaskakują, są zupełnie inni yy, i oni tworzą historię tego programu. My na początku ich wypychamy na castingach, a później to już widownia zakochuje się w ich losach, w tym, jak sobie radzą. No i w tych charakterach, bo tam są silne charaktery.
Em, Program tak naprawdę już przechodził niejedną metamorfozę, od zmiany nazwy, logotypu, poprzez e, tak naprawdę zmianę formatu, bo na początku mieliśmy same dziewczyny, potem doszli chłopacy, potem doszły też osoby no, o niestandardowym wzroście, czy też sylwetce. E, Kogo szukacie tym razem?
Świat mody bardzo się zmienił, dlatego też my jesteśmy bardziej otwarci. Gdy zaczynaliśmy, nie było w ogóle social mediów. Teraz rządzą światem. Szukamy osób wyjątkowych. Natomiast te kryteria są troszeczkę inne, tak? Te kilka centymetrów w te czy we w te już nie jest tak ważnych, jak to, jaką masz osobowość i, yy, i czy kamera cię po prostu kocha. Ym, też mniej ważne jest to, czy później zrobisz karierę na pokazach w Paryżu, bo tych pokazów jest już coraz mniej, czy mega karierę w showbiznesie. Ważne jest, żeby o tobie było głośno i żebyś nie zniknął po programie. I na tym polega siła tego programu, że wielu z tych uczestników właśnie przez cały czas istnieje w mediach, znajdują swoje miejsce i działają. I ciągle ich znamy, pamiętamy, lubimy.
E, Właśnie e, poruszyłeś tutaj ten temat, e, który też często się przewija w komentarzach internautów. A niektórzy mm, no tak trochę szyderczo, nie szyderczo mówią, że program powinien zmienić nazwę z Top Model na Top Influencer. Co ty o tym sądzisz?
Teraz cały świat się może zmienić na top influencer, ponieważ y, y, na palcach jednej ręki mogę policzyć supermodelki, które nie mają social mediów. Y, I to się wszystko zazębia i łączy. Tak naprawdę y, nawet będąc mega modelką, nie dostaniesz angażu, jeżeli nie masz silnych social mediów, więc to jest wszystko połączone i to w ogóle nie ma co tak gadać. Ja sam byłem kiedyś anty Facebook, anty-Instagram, bo mm, mówię, po co mi takie portale, po czym to weszło w swoje życie. Dzięki Top Model nauczyłem się też z nich korzystać. To nie jest tak, że ja pokazuję tam całe swoje życie, bo pokazuję wybiórczo pewne sprawy, które się głównie wiążą z moją pracą. Nie jestem osobą, która po prostu klika trzysta Insta Stories dziennie, pokazując każdy swój krok.
Ale nie każdy z tego korzysta tak, jak lubi. I teraz nie ma życia bez social mediów. I to się nie zmieni. Może pojawi się zaraz kolejna platforma, ale na pewno nie wrócimy do czasów, kiedy do siebie pisaliśmy listy. Teraz już nawet rzadko ktoś do ciebie pisze maila. Bardzo często y, ta komunikacja jest przez, przez Instagram. Nawet moi znajomi, którzy mają mój telefon, często piszą do mnie na Instagramie.
E, To skoro już e, jesteśmy przy tych influencerach, o tych osobach, o absolwentach Top Model, jeśli tak można to nazwać, e, które kariery zrobiły na tobie największe wrażenie spośród tych osób, które no, poznaliśmy dzięki temu programowi?
Ojej, jest wiele osób, które sobie świetnie radzą i tak naprawdę mm, to też trudno porównywać, bo y, wielu uczestników znalazło sobie fajne nisze dla siebie, tak? Jedni idą bardziej w rozwój osobisty, inni pracują w show biznesie. Klaudia El Dursi, która została super gwiazdą y, Hotel Paradise, ym, ale nawet y, Jakob Kosel, który jest po prostu influencerem, ale też nadal jest lubiany, y, wesoły, zabawny i kochany, więc jakby to, to trudno porównywać, ale najważniejsze, że z każdej edycji zostaje kilka nazwisk, o których ciągle słyszymy.
Um, teraz może trochę kończąc wątek Top Model, chciałbym zapytać się o twoje projekty zawodowe. Domyślam się, że o części pewnie nie możesz mówić, Secret Projects i tak dalej, ale może jest coś, o czym możesz już teraz nam tutaj trochę e, wspomnieć?
Oj, jest bardzo wiele projektów. Ja już od jakiegoś czasu prowadzę taką swoją agencję Tysio Studio, która jest troszeczkę agencją medialno-kreatywną i działamy tam, kreując kampanie reklamowe, ale też projektując bardzo fajne przestrzenie, ponieważ roślinny design siedzi w moim życiu od dawna i często łączymy, tak jak w zeszłym roku stworzyłem niesamowitą strefę dla Maxflis, gdzie później robiłem kampanie reklamowe. W tym roku właśnie wykańczam kilka ogrodów równolegle. To jest na razie bardziej pasja niż zawód, ale bardzo to lubię, szczególnie po intensywnym czasie przed kamerami, kiedy mogę po prostu biegać z łopatką i wsadzać bambusy. Jest to fantastyczne. A poza tym również parę dużych modowo-reklamowych projektów, które właśnie przede mną. O jednym na pewno usłyszycie, będzie to bardzo duża produkcja, która pojawi się już na początku grudnia, ale nie mogę więcej zdradzać.
Okej, to nie ciągnę cię za język, e, to, ale muszę tutaj teraz dopytać, e, co trzeba w takim razie zrobić, aby Marcin Tyszka zaprojektował ogród? Jakby, czy, czy to wystarczy, trzeba być twoim znajomym, czy wystarczy się do ciebie zgłosić?
Wystarczy się do mnie odezwać. Ludzie piszą na Instagramie, dlatego założyłem ten profil Tysio Home, który jest bardziej o roślinach, o designie. Tam jakoś ym, ludzie nie mają też takiej bariery, żeby się do mnie odzywać. Pytają często o rady, jak coś uprawiać albo skąd coś mam. Yy, kilka osób do mnie tam napisało i otrzymało niesamowite projekty. Cieszą się latami.
Także tak, wystarczy się do mnie zgłosić. Ja też jestem bardzo specyficzny, ponieważ interesują mnie wyłącznie pewne projekty, południowe tarasy, południowe wnętrza, bo to jest mój klimat. Ale kocham to i na razie robię to praktycznie gratis, bo po prostu to lubię. Natomiast trzeba od razu dodać, że takie południowe rośliny nie są tanie, tak? Więc Tysio jest tani, ale te elementy używane do projektów niestety troszkę kosztują. Ale jak ktoś chce zacząć swoją przygodę z egzotyką, równie dobrze może iść do supermarketu i kupić sobie parę palm z przeceny i one też mogą być początkiem super kolekcji. Drodzy czytelnicy Glamour kropka p l, cześć, tu Marcin Tyszka, Tysio, srogi juror z Top Model. Czy taki srogi, to się przekonacie już w tym sezonie. Zapraszam co środę dwudziesta pierwsza trzydzieści T V N i na playerze. A w Glamourze będzie bardzo dużo różnych ekstra materiałów, których nie ma nikt inny.